Hey, if you ever want to live it all, if you ever want to lose control, live it all, escape so far away. Maybe then you'll think it is okay. But I'll tell you how I see it now. Take the guitar and I'll tell you how. I just wanna show you how to stay. Listen and you'll never go away.
Siema ziomeczki, z tej strony Erafion, dzisiaj ze mną jest tutaj Bartek. Jedziemy sobie elegancko w góry. No i tutaj wiadomo, no, góry, ładna okolica. Są z nami też rowerki, no nie wiem czy widać, chyba widać. No i jedziemy, no. Do zobaczenia dalej.
Maybe then you'll think it is okay. But I'll tell you how I see it now. Take the guitar and I'll tell you how. I just wanna show you how to stay. Listen and you'll never go away. Listen and you'll never go away.
No generalnie pierwszy dzionek, pierwsze śniadanko. Jako że nie chciało nam się robić jedzonka, to poszliśmy sobie do Subwaya. My tutaj już z Hubercikiem kanapeczkę elegancką mamy.
Jest dziewczyna w bluzie czempiona.
A, a reszta sobie tam właśnie wybiera.
A jeszcze sama w sobie nie jest taka super, ale...
Tak?
Ale locha w bluzie czempiona.
<laughs> Dobra, tak więc jemy. Pragnę przeżyć każdy dzień i wysoko z tobą.
Coś tam
Mam tysiące ważnych spraw, ale w oczach strach.
To...
Listen and you'll never go away.
Jest i Hubi, tutaj świtała, znany tutaj e, e, youtuber jako Skip Me kropka p l. Wbijajcie na kanał,
Na razie jest mały ruch, ale niedługo reaktywacja.
ale będzie...
And you'll never go away.
Zjedliśmy elegancki, prawda, obiadek. Bardzo ładny, w centrum tutaj wiadomo. No, no czysta elegancja.
In the glow of starry sky, seven nights I would lie. Now I know I wanna stay. I will never go away. In the moonlight, hear the song.
Przeprawiamy się tutaj, prawda, przez piękny górski potoczek. No, chłopaki wchodzą, my tu już z Hubercikiem na drugiej stronie.
Hey, if you ever want to live it all, if you ever want to lose control, live it all, escape so far away.
W poszukiwaniu poziomek. Jesteśmy w lesie, jak widać. To znaczy wchodzimy do lasu, ale... Ale nie wiem.
Szukamy Pokemona.
Szukamy Pokemonów.
Dokładnie w lesie.
Nie no, poziomek, ale Pokemony też możemy znaleźć. Jak widzicie, no nie wiem, czy widać teraz, bo kamerka wiadomo przednia zamula, ale jest wysoko. Dobra, zmienię na przednią.
Sportowo.
Wspięliśmy się. Mamy tutaj ładny widoczek. Tutaj wchodziliśmy, także no. Czekamy, jak Bartek tu przyjdzie, ale go nie widać.
Maybe then you'll think it is okay.
Elo, jesteśmy w Nowym Sączu. Przerwa trochę na rowerkach. Trzeba tutaj to. Fajna promocja w Żabce. Dwie wody, kropli, krople Beskidu za trzy złote. Polecam. Szybka przerwa na wodę. Jedziemy na elegancki basenik. Odkryty. No, także ten.
Take the guitar and I'll tell you how. I just wanna show you how to stay. Listen and you'll never go away. Listen and you'll never go away. In the glow of starry sky, seven nights I would lie. Now I know I wanna stay. I will never go away. In the moonlight, hear the song and still listen all night long. Now I know I I wanna stay. I will never go away. I will never go away. I will never go away. Ay, ay. I will never go away. Listen and you'll never go away. In the glow of starry sky.
Elo here. Cześć krowa, witam cię.
Elo mordo, kiedy chcesz? Ona jest na taki łańcuch, że nas swobodnie może ten.
Kiedy gramy w C S a?
Elo mordo.
Nie?
Kiedy C S-ik? Jutro, dobra. To jutro.
In the glow of starry sky, seven nights I would lie. Now I know I wanna stay. I will never go away. In the moonlight, hear the song and still listen all night long. Now I know I wanna stay. I will never go away. I will never go away. I will never go away. Ay, ay. I will never go away. Listen and you'll never go away. In the glow of starry sky, seven nights I would lie. Now I know I wanna stay. I will never go away. In the moonlight, hear the song and still listen all night long. Now I know I wanna stay. I will never go away. I will never go away. I will never go away.
Tutaj jest, prawda, ładna jaskinia, bardzo duża, spora, wielkich rozmiarów. No, tu jest Hubi, prawda, tu jest Mixon, Lorixon, Paxon, a tam Bartek się, prawda, spina. I, i tutaj szyba też się wspina.
Stay, I will never go away. In the moonlight, hear the song and still listen all night long. Now I know I wanna stay. I will never go away. I will never go away. I will never go away. Ay, ay. I will never go away.
Zrób tutaj zdjęcie. Patrz.
Tak samo jak ja.
Taka sama jak ja, nie
Nie chcę granic i ma się. Gdy będziesz chciał.
I taka szybka jest. Ona biegnie, ty się chcesz zatrzymać. Ona ci mówi stop.
Właśnie nie stop. <laughs> Biegniecie dalej.
Właśnie ona ci mówi stop. Ty, ty jej mówisz stop, ona ci mówi nie, stop.
Now I know I wanna stay. I will never go away. I will never go away. I will never go away.
Ay, I will never go away. Listen and you'll never go away. In the glow of starry sky, seven nights I would lie. Now I know I wanna stay. I will never go away. In the moonlight, hear the song and still listen all night long. Now I know I wanna stay. I will never go away. I will never go away. I will never go away. Ay, ay. I will never go away.